No dzień dobry, witam na naszym nowym wspaniałym kanale. Dzięki za wszystkie subiki i na samym starcie chciałem wam pokazać, co tu jest do chapnięcia na samym początku. Oczywiście zaraz przejdziemy sobie tutaj do case battle'ków z e-opami, ale na samym początku wam tutaj pokażę, co wam tutaj nadropiłem, co wam rzuciłem. Bajonecik, doplerek za piąteczkę, reszta skinków po kafelku, kafelku z groszem, wszystko jest od minimalnej kwoty, czyli od dyszki. Więc tak na spokojnie, żeby każdy mógł sobie chapnąć, nawet nie wpłacając dużo siana. I oczywiście możecie to zrobić z kodem CIASTKO, który wam daje dolarka na start, czyli nawet jak nie chcecie wpłacać, możecie sobie po prostu odebrać, otworzyć sobie jakąś darmową skrzyneczkę i dwadzieścia procent do waszego doładowania. Więc jest, myślę, fajnie, jest kozacko, mam nadzieję, że dobrze będziemy się tutaj bawić. Jeżeli chcecie spróbować waszego szczęścia i chapnąć sobie jakiegoś skina, to gorąco zachęcam. Dzięki za wsparcie, zostawiajcie subiki. Będzie tutaj dużo głupiego, śmiesznego kontentu, więc polecam, zachęcam, zapraszam i widzimy się już w Case Battlach. Siema. Witam, cześć, dzień dobry, z tej strony CIASTKO. Znajdujemy się na Case Hugu i ze mną jest dzisiaj D M G.
Witam.
Jest Natural i jest Graczol.
Cześć.
Witam serdecznie tutaj zgromadzonych i przypominam, że jeżeli gracie na stronie albo chcecie zagrać, przetestować, to z kodem CIASTKO macie dwadzieścia procent doładowania dolarka na start, na jakąś skrzyneczkę, na jakąś bitewkę i przy każdym doładowaniu możesz sobie chapnąć y, któregoś ze skinów y, randomowo, jak będziesz miał farta, może od razu przy doładowaniu ci wylecieć, więc polecam, zachęcam.
Siemano.
A ja tutaj już coś, coś tutaj już zaszponcę, coś stworzę. Mm, dobra, nie robię żadnych underdogów.
Twórz, stary, jakiegoś kota, kota, babuszki.
Babuszka.
Nie, babuszek na razie nie.
<laughs>
Czekaj, zrobię, do... dobra, to...
Czy ciastka, ty jesteś mocny? Dzisiaj jesteś mocny, nie? Więc na ciebie trzeba uważać, stary.
No tak, dzisiaj, dzisiaj Rysiu jest w sztosie, dobra. Mm. Za trzy i pół zakręcimy, dwóch na dwóch oczywiście, bo to jest ulubiony trybik. Nie wiem, kto tam do mnie dołączy, jak tam chcecie.
Ja, wy kurwa, no pewnie, że do ciebie wchodzę, jak tu kurwa się na farcie siedzisz, nie?
Dobra, to zapraszam.
Tak kurwa szybko, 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 żeby nie za chwilę. A, nie pociedli.
No, y, ja na trójaka sobie usiądę.
Zapraszanko.
Dawaj D M G.
No, to pewnie za trójaka, co musisz,
<laughs>
A to dwa na
nie?
A jak?
dwa.
Oczywiście, że tak.
Zobaczymy, co tu wyjdzie.
Bez underdoga, więc kurde ciężko, ciężko, ciężko będzie.
No bez underdoga, bez, bo my tu royalki z Michałem dropimy. O, siedem stówek, ładnie.
Michał za siedem stów kurwa dropnął. First class, stary.
Ej, nie sprawdziłem jednej ważnej rzeczy, ale może nagle.
Ale sklar.
First class. Ale sklar.
Arbacht mach frei.
O, Hyperbeast, dobra,
Ej, ej, nie mów
O.
dobra.
tak.
Ale się chapią, chapią się też już powoli.
Ale wy też, stary, wy się chapiecie, stary.
<laughs>
My to na, my to na, na spokojniucho, stary, na spokojniucho.
No właśnie, dalej tak porówno się chapiemy na razie.
O, może mocno co? Nie, średni.
Nie, na razie.
Ale D M G dropnął za siedem stówek.
Ale to na razie klocki, stary.
Średni, o kurde.
O, widzisz, ty masz teraz.
No dopychamy się, dopychamy, przepychamy, stary.
Korki analne.
Patryk, Patryk. Kurwa, no tutaj tu kierujesz, no.
No zobaczymy, no mam nadzieję, że tu już coś kurwa skapnie jeszcze.
Może to jest twoja strona, nie, nie. Tam ciągniesz fiuta, a tutaj ciągniesz, kurwa, pieniądze, no. To może być, nie?
Tam fiuta, tu kichę i jest gitara.
Eee...
Digielson, kurwa.
Ale
Na razie close jest,
Jest szansa.
jeszcze jedno.
close jest.
Kurde, brak royalka.
Może mamy to?
Mogą to?
Kurwa, no ale ty, ale blisko było, chuj.
Na farcie. Na
Dobra, no Michał,
O stówę, stary.
plusie, na plusie.
to jako że wygraliśmy, to zrób jakąś bitewkę, co? Tak koło czwórki, cztery z groszem, jak tam, jak tam zakręcisz.
Dobra, a jakieś limity długościowe czy wyliczenia?
Nie, jak chcesz, możesz krótszą nawet, możesz zrobić krótszą, ja sobie otworzę tutaj yy, Cztery blaziki, może tutaj poleci jakiś, yy, jakiś royalek.
Deagle dla Deagle Meistera, stary.
Ta.
Deagle dla Deagle Meistera.
A ja jestem Deaglemeister, stary, wiesz?
No ja no to mówię, no Deagle dla Deagle Meistera, stary. Ty powinieneś sobie właśnie Blaze'a kupić, stary.
Kurwa, ciastko.
Blazika mówisz?
No. Ze StatTrakiem, stary, byś.
Dobra, ale ja nie robię takiej, tej, nie robię tych dwa na dwa.
Nie ma. Nie.
Dobra, no rób co chcesz.
Jako że to wbit do ciebie, to musi być ta skrzynkę dwie, co na końcu musi być.
Lord, no, no Lord, na Lorda musi być, no kurde, to jest typowo skrzynka ciastka, nie?
No Lord musi być, musi być.
Lordzik.
Natural nie ma Blaze'a w StatTraku.
Zobaczymy, mam nadzieję, że to chapnie. A i oczywiście tak, y, przypominam o...
Nie ma?
Nie ma.
Okej.
Przypominam o subowaniu kanału. Yy, kanału chłopaków też są w opisie, więc wbijajcie sobie i sprawdźcie, zasubskrybujcie. No i łapeczkę w górę możecie zostawić. I napisać, w co dymaliście naturala ostatnio w
Zostawię.
Te, te...
Oj, zaczął, tak długo nie było, zaczął.
kaktusie, czy w, czy w kapiszona, czy, czy nie w kapiszona.
<laughs> To jest to ja pierdolę, weź się odpierdol.
Ej, to underdog miał być, to mi się pomyliło, widzowie, przepraszam.
Kurde, chyba, chyba Patryka będzie bitewka, chyba
No na razie, na
No.
Natura.
razie jest w porządku. No
Lord,
Od Lorda.
kurwa, nie, D M G się wjebał.
patrz.
Nie, patrz, kurwa, Ikarus.
Witamy!
Ale ładna bitwa, bardzo ładna bitwa.
Ikarus. Ej, szok, szok, szok.
Ty, faktycznie, no, no kurwa. To, ale to u mnie się nie zmienia forma i tu, i tu, kurwa, Michał Bitwy Grusik, no.
Bardzo ładna bitwa, no. No D M G, wiem, że zakręcisz gówno, ale kręć, no.
Ale ja zrobię bardzo dobrą rzecz, stary.
Dobra, to rób, stary.
A ja ci wierzę.
Uwierzę ci, stary.
Gdzie? Nie wiem, gdzie jak skręci, to kurwa.
Eee, ja tu skręcę. Babuszki są na miejscu, są.
Dobra, dwa ten, dwa print streamy na Jokerku. Tworzymy sobie, co tutaj jeszcze jest oprócz tego? Dobra, print streamek, coś tam jest. Zobaczymy, może pierdolnie.
I do piątki?
No coś koło tego, nie? Kurwa, ale Liptoneusz się tu zakręcił.
Tak, coś koło tego trochę.
Zobaczymy, co D M G tutaj skręci, skręci.
Coś koło tego, stary. Postaraj się tak, żeby było dobrze. Kurwa, minęło.
Zapraszam.
Dobra, wbijam.
Dobra, Lipton poszedł.
Patrz, usiadł na tą trójkę, kurde.
To do, kto,
A, dobra.
Ale wkurwiony.
kto do drużyny?
Dobra, ja idę, ja idę do D M G, bo to czuję, że jak to jest klasik, to ich dymamy, wiesz, D M G?
Ja muszę ten, muszę sprzedać tutaj. Dobra, wbijam teraz, wbijam.
Klasycznie, klasycznie będzie.
Tak, klasyczne dymanko będzie.
Na dwójkę.
Dobra, gracz z numerem pierwszym, synu.
Let's go circus.
A gracz z numerem pierwszym to mój kolega z siłowni.
Ole dało.
Mi się to chyba kojarzy, kurwa, z nutą na żywo z Poznania, kurwa.
No to Kaczor mówił na siebie.
Ta, no ta, ta, ta.
Gracz z numerem pierwszym i na mojej siłowni Kaczor jest personalnym.
A, to nawet nie wiedziałem, ale no właśnie mi się od razu skojarzyło z tą nutą, nie?
I jest sąsiadem mojego dietetyka, kurwa, tak się też złożyło śmiesznie w temacie siłownianym, kurwa.
O.
Kurwa, no.
To to za skrzynka? A babuszka,
Gracz z numerem pierwszym,
Babuszka.
dobra.
synu.
No i babuszka już.
O, kici kici, skurwysyny.
Kurwa, babuszka nas, kurwa, zdymała babuszkę, nie?
Babulita, babulita. To, o kurde, no w sumie okej, w sumie
Ja wiem.
No, damy radę to jeszcze przeskoczyć.
okej. Za trójeczkę.
Ty dasz radę, chuja na
Myślisz? Pierdolniemy
Tak.
to kładę.
jakiegoś hama, D M G?
Damy radę jeszcze to przeskoczyć, babuszka oddaje mocno.
Kurde.
Tak, jestem Ronaldinho tych skrzynek, zobaczysz, kiwka, kiwa jako tako, pa, pyk, pyk.
Dobra, dobra, tutaj coś dało, tobie za siedemset.
Teraz nie, ale w ostatniej mi sypie znowu Royala.
Kurwa, rojalek tutaj jest obowiązkowy, nie? Inaczej jest...
No rojalek musi być jeden
No teraz będzie.
Inaczej w Cipejuszu jesteśmy, nie?
chociaż jeszcze, kurwa.
Bo tu...
Teraz mamy royalka, stary.
W Playbejuszu jesteście?
A, w Cipeuszu jesteśmy, stary.
No jesteście w Playbejuszu. Michał siedem koła nadrobił, ja trzy i pół.
Ech.
No nic, no nic, natural. Y...
Tak? Zrobić ci bitwę?
Za czwóreczkę zrób, no, za czwóreczkę zrób.
Za czwóreczkę. No dobra, za czwóreczkę.
Bo tu coś, coś tu na razie jest, wiesz. Nothing, nothing special.
Chuj, dawno nie było underdoga, to musi być underdog, no.
No to <laughs> dawaj już tego kurwa swojego kocmołucha. Goldnowe otworzę jeszcze dwa razy.
O nie, i teraz będzie mi dropić nagle.
Trzy, dobra.
Mm.
To może polecieć? U, M dziewięć może chapnąć tutaj.
Dobra. Za czwóreczkę, tak?
No coś koło tego, coś koło czwóreczki zrób. Zobaczymy, co ty natural kurwa tutaj potrafisz, nie?
Dobra, to patrz co się dzieje teraz, stary.
Natural dużo potrafi.
Może...
Wyciągnij tą sikawkę, kurwa.
Czwóreczka, tak?
Palimy i sikamy.
Nie, naturala to potrafią tylko na wytrzeźwiałce ze srebrnego łańcuszka okraść.
Walimy, walimy, walimy i sikamy. A kiedy...
Palimy, że podpalasz i sikasz.
Dobra.
A walenie i sikanie?
Sreberko.
Nie da się, kurwa.
No nie da się, nie da się, stary.
Ej, chociaż kiedyś coś było, że się spuszczałem, nie?
Dałem Chinatown.
I tak była, ale to tak <laughs> samemu. I była już końcówka tamtego, wiesz, tak, że ach, kurwa, że wiesz, tam do końca, żeby ci wystrzelał i tak sikło <laughs> trochę, bo nie chciał wcześniej sikać, no.
<laughs>
Coś tak, kurwa, kojarzę, ale nie
Ja pierdolę na wilkach.
Możecie napisać w komentarzu, że tak mieliście, nie?
pamiętam, przez mgłę.
No napiszcie w komentarzu, w co dymaliście ciastka. Czy w Baldegina, czy w Pliszkę.
No już, kurwa, no.
Nie, to w kaszojada, wiesz? W kaszojada cię dymali.
Dobra, no ściekulca zrobiłem tak. No, ale kurwa dla ciebie, no nie jest źle, ty, nie jest źle, stary, nie jest najgorzej.
Ale pode mnie, pode mnie, stary. Nie jest źle, stary, nie jest źle. Nie jestem tutaj zawiedziony.
Oj, tak, Rychu, sra po cichu, tyle powiem i tyle w temacie.
Dobra, ja tutaj zrobię przedlaściaka jakiegoś.
Gracjanko, jak ty jesteś spokojny, wyciszony taki.
No bo <laughs> zadżumił i siedzi, kurwa, zamulony.
No bo tak właśnie czekam, kiedy mogę zadżumić, wiesz?
Ale stary, ty już, ty już jesteś zażumiony, więc
Przecież ty dawaj kamerkę odpal na Video Ninja, kurwa, dodajemy cię do O B S a i kurwa jedziemy.
Ale te... Człowieku, jest niedziela, dwudziesta czwarta, stary. Co tu można?
No tu uczcić.
Czyli poniedziałek już.
Dobra, kurwa, kręcę hamidlaka za ósemeczkę, nie?
No nie, jeszcze za pięć minut będzie.
Mm, klasyczny i dam teraz solo, nie daję dwa na dwa. Trzeba tutaj urozmaicić troszeczkę.
Dawaj, kocie.
Zapraszamy. No tu nie dałem trochę tak w kolejności, bo są droższe skrzynki, tańsze, droższe, ale to wiecie.
Rzucaj, rzuc, dobra, trójeczka.
O, zajebista, bo droga bitwa.
Spoko, Patryk, luz, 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 luz.
Droższa, mówiłem, że tu będzie taki dokręcony jest tutaj konkretnie, nie?
Klasik. Bez underdoga. No, print streamek, jest ok.
No klasyczne dymanie naturala w gumie, wiadomo.
Jest ok, jest ok. Może jakiś hop.
No jak coś wypadnie, kurwa.
Naturalnie gumy nie noszę, nie nosi, bo nie noszę, bo to fiuta kalosze.
<laughs>
Ja kondomów nie noszę, bo to fiuta kalosze. Tak śpiewali bracia Figofagot.
No, no, bracia Figofagot.
Ta, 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 też masz mi się z tym kojarzyło tylko.
Figofagot.
Bracia Figofagot.
Kurwa, ale ściekulca na razie zrobiłem.
No stary, ale poczekaj jeszcze.
Ja kondomów nie noszę, bo to fiuta kalosze.
Aha, bo tutaj, tutaj była kurde skrzynka za tysiąc
No Boże.
No były, były po tysiąc dwieście i gówno wyszło z tego, stary.
dwieście, to chuj ci taczkę, kurwa. Zrobiłeś gówno jada, stary, i tyle.
osiem i pół tysiąca bitwa i takie coś?
No, no tak stary wyszło, no to ja takie potrafię
No. Bo nagle nie
No.
rzeczy zrobić, nie?
progresuje skrzynek, no.
No, nowa stronka, stary ciastko. Niestety.
No stary, nie zawsze da się dobrą bitwę zrobić, nie? Babuszka może tu jeszcze coś kurwa odkręci.
No, bo tobie tak często wychodzi, że kurwa jak ty robisz zwykłą, to my chujową, to my w szoku jesteśmy.
Wygrałem chyba. No wygrał D M G, kurwa,
<laughs>
O!
pierdolony piśmak.
Znaczy, no, aż takiej tragedii nie ma, ale była to bitwa słaba.
Ale kurwa farci.
D M G w twoich rękach yy, jest laściak.
W moich rękach.
Jego fiut.
Trochę chujnia. Trochę, trochę
Masuj, masuj.
Już, już, bo...
chujnia, ale no... Kurwa, dwanaście i pół mam, stary, nie? Postaraj się coś z tego zrobić. Zrób jakieś dwa na dwa i postaraj się coś dobrego, stary, zrobić.
A dwa na dwa do jakiej kwoty?
No dwanaście i pół.
Do dwunastu i pół, stary.
Do, dwu...
dwanaście i pół.
do dwunastu i pół.
Mocniejszy na koniec, kurwa, może w końcu uda się jakąś dobrą bitwę taką skleić, żeby wygrać, żeby było w porządku.
Jak w D M G dawanie laściaka to jest jak kładzenie chuja w toster, nie?
No.
Ale to, to będzie zajebista bitwa.
Niby fajnie, bo się kuta spierdoli, ale już jest nie do użytku, no.
Titan Joker.
Widzowie, nie wkładajcie w domu, nie próbujcie. Musicie na niego napić.
No chyba, chyba że wolicie ten.
Toster nie wkładajcie tylko w mikrofalę.
<laughs> dwanaście pięćset.
dwanaście, dwanaście ile?
Albo,
dwanaście sześćset.
Jak naturowi się włosy kręcą, to to
dwanaście sześćset nawet.
o, albo w tego grilla.
jest, nie poszło publik, bo kiedyś na, na jednym evencie go obsikałem gaśnicą, a na drugim go do mikrofalówki włożyliśmy, dlatego ma takie włosy
To w
Dobra, panowie,
kręcone.
tego grilla.
to jest coś do mocnego, nie? Na to trzeba uważać.
Dobra, siadam do D M G. Chuj mam.
Dobra, D M G dropi teraz. Michał, proszę cię, nic nie drop, tutaj będziesz
Ciastko dropi,
Ja nie mam środków
sympatycznie.
ciastko dropi, ciastko
na koncie i co?
A masz.
To jest marnotrawienie pieniędzy, jak dać D M G bitwę zrobić.
dropi, ciastko dropi.
Człowieku, kurwa, to jest...
No ja wiem, ale kurwa, no...
Ona będzie zajebista.
Ale raz na rok to i kurwa D M G piernie, więc może coś z tego będzie, nie?
Ja Ja myślę, że on właśnie częściej pierdzi, wiesz, Patryk?
On pierdzi ciągle, kurwa, on pierdzi na zielono. Gacie osmy, osmyrane ma taką smoliną zieloną.
<laughs> Dracha tam jest ta...
Dobra, Jokery się zaraz zaczynają.
A mu trawnik rośnie.
Raz na rok to i D M G pierdzi. Uhuhu.
Dobra, Jokery.
Patryk jak coś powie, to nie ma chuja we wsi, naprawdę.
O kurwa, ale... No nie ma chuja we wsi w tej bitwie chyba, wiesz? Coś mi się wydaje.
Nie ma, nie ma chuja we wsi, stary.
Ale to poczekaj.
No, ja natrafiłem.
Kurwa, ja też coś... Też już czuję tutaj marnotra...
O
O
O
O kurwa, o
jebać.
nie.
kurwa, aby nam gorsze.
kurwa, o no nie wie, lepsze będzie miał.
Michał będzie miał właśnie lepsze.
Ja słyszę, że on sztosa dropi jakiegoś.
O ja jebie.
Dobrze, dobrze, dobrze,
O ja
Dobrze!
ale kurwa Kozakiewicz.
jebie.
Gracjanku, jak miło.
Dobra, po grze, nie? Po grze, nie?
O, jeszcze to gówno.
No, dzięki.
O, siedemnaście? Nie.
O, mówiłem, że, ale mówiłem, że D M G będzie chapał.
Ale na chuj ja tam usiadłem z nim, kurwa, ja nie wiem, nie wiem, co mnie
<laughs>
To żeś
podkusiło to.
No na chuj, stary, na chuj, właśnie na chuj usiadłeś, wiesz?
złe demony tu kurwa przywołał.
Na chuj, pa,
Oj, na to
O ja
jeszcze dwa, pa,
szczęście porzucił.
jebie.
pa na to. Dobra bitwa w sumie.
E, no wybitniak nie jest, ale chociaż wygraliśmy Laściaka, jest okej.
Proficiak, proficiak, najważniejsze.
E, jesteśmy dzisiaj z czwóreczkę do tyłu, no inaczej, lepsze to niż nic, bo myślałem, że będzie tutaj zerówka, jak Gracjan zakręci jakieś gówno.
E, e.
Więc i tak jestem w miarę pozytywnie zaskoczony. E, przypominam, żeby zostawić subika, zostawić łapeczkę w górę, kanał chłopaków są w opisie i przypominam, żeby korzystać z najlepszego kodu, który macie wpisać w tym miejscu albo kliknąć sobie link w opisie. Nawet jeżeli nie chcecie wpłacać, to y, wykorzystajcie sobie kodzik, będziecie mieli darmowego dolarka na jakąś skrzyneczkę, bitewkę.
I nie dajcie się smyrać księdzu na zakrystii. Pozdro.
Dokładnie, a i naturalowi sobie, a i naturalowi wkładać palca do dupy. Dzięki, trzymajcie się, cześć, elo.
No. Cześć, cześć.